Witam serdecznie całą Polskę. Startujemy właśnie z barkami i z tricepsami. Cały ten trening z dedykacją dla Łukasza. To dzięki twojej żonie Paulinie. Ta dedykacja. Wszystkiego najlepszego na te trzydzieste urodziny. Mam nadzieję, że niebawem spotkamy się w Elite Gym and Fitness na treningu. Oczywiście lekkim treningu. I oczywiście dużo zdrówka dla waszego synka. Ale lekkie. Startujemy ścianę płacze. Płaczu teraz. I sprawdźmy. Tym razem pięciokrotne połączenie w różnych wariantach. Zobaczcie, co się będzie działo. Zobaczcie, najpierw tyłem. Lecimy. Tu. I zmieniam. Zobaczcie. Teraz jadę to, co ostatnio wam pokazywałem. Podchwyt. Przodem do was. Tu rozciągam bardzo mocno. I teraz przodem do ściany jestem. Jadę. Wy możecie sobie obejść z tamtej strony. Na spokojnie na was poczekam, nie przejmujcie się. Cały czas mnie słyszycie. I lecimy. <laughs> Tutaj bokiem lecę. A teraz będę skierowany tam. Zobaczcie, tu i w tamtą stronę unoszę. Tu. I jeszcze jedno, obracam się całkiem w tę stronę, tu się naciągnęło i lecę ostatnią dziesiątkę. O tak! Za chwilkę na was wrócę, kiedy będę robił drugą stronę. Łukasz, mam nadzieję, że ta seria się tobie podobała, bo mi się bardzo podobała. pięćdziesiąt powtórzeń na stronę i powiem wam, że robota jest tak zrobiona, pompa jest tak duża, że szok. Lecimy drugą stronę, najpierw tyłem do ściany. Tu, zobaczcie, już się naciąga wszystko. Tu się naciąga i z tego naciągnięcia lecimy. O tak. Lecimy tutaj jeszcze cztery razy. Najpierw przodem do was. Tu ma się rozciągnąć wszystko i grzejemy.
O tak, i teraz przodem, zobaczcie. Jesteście gotowi? Bo ja już jestem gotowy. Lecimy. I teraz obrót tam. Patrzę teraz na Biedronkę. Na szyld Biedronki. Jakbyście przyjechali, to robicie dwie pieczeni na jednym ogniu. Tutaj trening, na dole zakupy w Biedronce. I lecimy. I obrót, zobaczcie, jak się tutaj naciągnęło. Tu całość się naciąga i startujemy bardzo mocno. Uuu. Ja idę się popłakać, nie wiem jak wy. Pamiętacie, jak ostatnio pokazywałem wam nowe ćwiczenie? Nastąpiła nowa era. Detonatorki. <laughs> Łukasz, jak przyjedziesz, detonatorki tutaj czekają na ciebie. Grzejemy, detonujemy i jedziemy. Tak, tak, tak. A ta u góry czeka i odpoczywa, czeka na swoją kolej. I zobaczcie, już mamy po razie. Czy wyjdzie dziesięć? Kurczę, nie wiem. I już dwa. I trzy. Cztery. Kurczę, pięć. I zobaczcie, co się dzieje. Pięć wystarczy. To teraz zrobimy karolki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobij jeszcze, Karol.
Karol, jeszcze więcej! Karol!
Ah! Detonatorki, karolki i dobicie. To jest to. Przyszedł czas na tylne aktony. Robimy na traparze w pochyleniu do góry plus tutaj. Lecimy. A detonatorki masakra. Połączone z karolkami. To jest to. I zobaczcie, tu.
Uuu. I od razu dobicie.
Jedno oczko
Jeszcze trochę niżej wezmę.
Nie, nie. Przytrzymujesz się, czy kółeczko głowę, ona się skończysz, tak kółeczko. Albo zablokuj. Jak mówiłem, nie e, poznańska brama, tylko poznańska ściana płaczu.
Zobaczcie go. Poznańska ściana płaczu, przyjechał prosto. Łukasz Żak. I tutaj żarty się skończyły, poznał ją. Zaczyna zaraz płakać, a ja idę odpocząć. Jest już ze mną Łukasz. Będzie robił karolki z trzymaniem, jedna odpoczywa, druga ćwiczy. I Łukasz, patrz teraz na serię. Robimy tutaj taki wariant tu, unoszenia do góry i jeszcze zrobimy unoszenia na boki z trójkątami. Łukasz jedzie swoje karolki, a ja jadę swoje.
Jedziemy.
Tu, zobaczcie, szeroko. Cały czas. Jedziemy tutaj stąd, bardzo dokładnie rozciągamy. I mamy oczko.
A ja nie liczę.
I ja już wam dzisiaj nie będę pokazywał tricepsów. To będzie moja tajemnica. Barki zmasakrowane. Elegancko wszystko weszło. Zobaczcie, czy coś tu widać? Może coś... Czy nie widać? Aaaa. Tak, tak. Jutro zrobimy plecy, dwójki. Ja już się z wami żegnam. I Łukasz, pamiętaj, ten cały trening jest dla ciebie. To dzięki twojej żonie. Bardzo mocno musicie kochać. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te twoje trzydzieste urodziny.